I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious. Wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go. Fast and Furious. Fast and Furious.
Daj, Iwan, teraz mów, bo będę cię słyszał w końcu, jak muzyka minęła.
Wiesz, że jedziemy w złe miejsce, ale to nic.
No wiem, że złe, bo nie wiemy, kaj. E, kiedy pojechałeś?
Jestem za tobą, debilu. <coughs>
Nie możesz być za mną, bo ja zawróciłem.
Nieprawda, kłamiesz mnie.
A, widzę cię. Przez mgłę. Iwan we mgle.
Serwer gry Talib S R C. Zapraszamy na serwer gry Talib S R C. Wszystkich chętnych nieznajomych. Nie wiem, czy ja dobrze jadę.
Od razu dostanie, dostaniecie per banan, per bana na dzień dobry.
Nie, Talib, prosto.
Ej.
Bo tam jest ślepa uliczka.
A, prosto w sensie za tam dalej, okej.
I tak.
A, prosto, że jest gówno.
Przez gówno.
No, przez gówno.
Przez gówno.
Ale i tak najlepszy był nurek.
Co było najlepsze?
Nurek. Ja to taka fajna mała kałuża, je pod wodą.
A, nurek, no. <coughs> Ja też to mam. Nurek i drwal. Z tego co pamiętam.
Dwa tam sto drzewek, nie?
Tak, tak, tak.
Bo ty w to maniaczysz, a nie.
Nie maniaczy, co ty.
Ja to może dwa razy zaużyłem, jak sam byłem.
Ja grałem w to chyba z... Nie, no to ja może trochę więcej. Może ze trzydzieści dwa.
<laughs>
O, nagle się jasno stało. Dzień.
Ej.
Nie, bo Talib przyszedł i dał mi jasność. Talib znowu driftuję. Proszę przestań.
Mówiłem, że ja tylko na gazie jadę.
Talib, bo mi dupą zarzuca, chłopie. Nie tak szybko.
Drift, nie? To jest jaka taka kałuża głęboka.
Pewnie niezbyt.
Nagle jeb nie ma.
No ja wiem, że to Rosja, ale <laughs> do tego stopnia.
Tysiąc obrażeń, nie? Pamiętasz, jak wtedy cię holowałem?
Tak, tak.
Ba, gdzieś na drugim końcu mapy wylądowałem.
O. Za mocno ciągłeś do przesty.
To ty ciągłeś za mocno.
Nie, Moniu? Moniu?
Oczywiście, Iwan, ty masz zawsze rację.
No. Co? Chora jesteś? A rejestrację mam y, napalony jamnik trzysta dwadzieścia sześć. Śląsk.
<laughs> Nie.
Tak.
Nie. Ej, czemu ja mam obok tego yy, awatara serwer gry zamiast na przykład admin gry?
No. Jesteś serwerem. Byłeś kiedyś serwerem?
Nie, ale nie płacę za to.
No to już jesteś.
Na zdrowie!
Na zdrowie, Hejzerze.
Dziękuję.
No, no.
Hejzer, nie wciągaj tyle kokainy, proszę cię. Tam. W prawo lekko. Znowu driftuję.
Widzisz, ja się uczę driftu.
<laughs> Talib, Drift Master King.
Maxi King Aurel.
Jest drzewo! Oj, cysterna z paliwem. A to akurat się przyda.
Ty, ja mam jeszcze prawie pełne paliwo.
No, ale zanim dojedziemy do celu, to będziesz miał prawie pusty.
Żartuję, prawie połowę.
Ej, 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 patrzcie. Coś dla Moni.
Talib, stań tu koło tej cysterny, zaraz cię zatankuję.
Nie, nie tankuj mnie. Ona pusta.
Albo nie, zatankuję cię dopiero jak się ten, jak się z... napełnimy.
Ja idę tak.
Ej! Ej!
Ale ona
Hejzer, jesteś na wizji, wiesz o tym?
To dobrze?
Nie wiem. Smarkasz na wizji, to niedobrze.
Ja pierniczę, Hejzer!
<laughs>
Gdzie ty wchodzisz na jakie spornosy?
Z pornosy?
Z, z pornosy w chuj. <laughs>
<laughs>
Ej.
Ej, no, ej weź, ale ty kiedy, kiedyś byłeś z czarnym, żeby to sprawdzić, bo ja nie, powiem szczerze ci, że nie.
No słuchaj, no codziennie przychodzi do mnie jeden taki.
I, i...
Tak gołoje w dupę, że następnego dnia chodzić nie umie.
Nazywa się Iwan.
Ale, ale to...
<laughs>
Hejzer! Hejzer, jutro masz czas?
Ten, ten odcinek to się kurwa prawie zesrałem.
Czemu?
Siedzę sobie taka cisza, wchodzisz do pokoju i jeb szklanką, kurwa.
No, <laughs> a później drugi raz. Ja też się zesrałem dwa razy na tym.
Po drugim razie też się zesrałem, a później już się przyzwyczaiłem.
No.
Ale to dosłownie taka, taka bieguna w gacietki. <laughs> Ja pierdolę.
Iwan, twoja ciężarówka zniknęła.
Ogarniecie to, że są właśnie, mówię, te polskie tłumaczenia przez ruskich robione. I...
To się na, te, to są te ruskie tłoki z polskim tłumaczeniem.
Ale masz, masz jak, jak jest driver, nie? To tam leci jakaś scenka i koleś do, do, do kolesia mówi: traktuj mnie z szacunkiem!
No.
<laughs> Ale...
Obejrzyj sobie ruskie tłumaczenie Max Payne'a u Energika.
Nie, nie, nie. Czekaj, nie, nie, no właśnie, to jest właśnie identycznie to samo.
To pierdolniesz.
Ci sami kolesie robili w Driverze dwójce, w Max Payne i...
No.
i,
Ale czujesz gości? Chciało im się ruską przetłumaczyć polsk- grę po polsku, nie? To jest.
No ale ja...
Mimo że nie znali języka.
<laughs> Tłumaczenie. Przecież ono łamie nogi.
To jest, to jest tak, jak ja bym tłumaczył y, y, Battlefielda trójkę na angielski.
<laughs> Mógłby być problem.
No to było R, Y, U, Y, O, Y, O, O, U, Pucki.
Nie, tam był kal, kali jeść, kali pić.
B.
Byłoby tak, pif paf, fuck, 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 pif paf, fuck. Come on, get over here, fuck, pif paf.
Iwan, ty jedziesz czy nie jedziesz?
I love you, boss.
Tyry, tyry. O, cholera ja.
Hejzer, zaśpiewaj coś.
Nie.
Nie chcę.
A nie, Hejzer, to spoko, Hejzer może śpiewać.
Monika nie.
Moni, Monisiu nie, ty Monisiu nie śpiewaj.
Kiedyś wam zaśpiewam hymn francuski.
Monika.
Ale możesz, wiesz co, Dziubek? Nie śpiewaj, ale słodko wyglądaj, okej?
Oszczędzaj swój głos.
Ej, ostatnio odwożę swoją dziewczynę, nie? Ej, odwożę swoją dziewczynę i muszę wrócić się do rodziców. No i co robi Marcin, jak już wraca sam? Załącza muzykę tak głośno, że w samochodzie nawet silnika nie słyszy. I zaczyna śpiewać i tańczyć. I jedzie.
I cały czas jedziesz na jedynce, bo nie wiesz, kiedy bieg zmienić.
<laughs> Właśnie czasami był problem.
A ty, ma, ty masz dziewczynę?
No.
Już da- dawno.
No, ty weź, ej, on do, ostatnio mi powiedział to samo, ja to ty masz dziewczynę, no to no od dawna, a ja dlaczego na, na, o tym nie wiedziałam?
Trzeba zadzwonić do Guinnessa, pierwszy rudy, który ma dziewczynę. Pamiętaj jedną rzecz, nigdy nie ufaj rudym i łysym.
No bo Rudy, no to wiadomo.
Bo łysy zawsze może być rudy.
No.
Iwan! Ale przecież patrz, jak...
Ale ja jestem łysy, ja wiem o tym.
Iwan!
Ale się teraz wydałem.
Mi się to kojarzy z główną... Co się stało, Talib?
<laughs> Choinka mnie zabiła.
Wywróciłeś się.
Boże, Boże, Talib znowu uda, udaje dziewięcioletnią dziewczynkę po przejściach.
Iwan, wjechałem na choinkę, uniosła mnie i mnie zabiła.
Talib, where are you?
Pamiętasz, jak masz ten, jak które tam się to, to tak nim trzepie, jak krzyczy jakieś przekleństwo, nie?
Jak to?
I...
No to jest Turet, nie? Zawsze mi się to kojarzy z główną postacią z Szybkich i Wściekłych.
Ale słuchaj, krzyknąłem kurwa i machnąłem głową w prawo i słuchawki poleciały mi z głowy.
No ja stąd wychodzę, Iwan, obraziłem się na tą grę.
Ej, ale to jest masakra, moja komóreczka się wydaje taka mała, że to jest masakra.
dwudziesta druga dwadzieścia dwa, ktoś mnie ko...
Moniu, każde komórki są malutkie.
Ej, nie wiem telefon.
Nie! A Karla ma wielką.
Mm.
Ale jak może mieć wielką komórkę?
No wiesz.
No ma taką wielką komóreczkę.
Wiesz co...
Przecież komórka jest mała zawsze.
Ale ko kochanie, chodzi mi o taki telefon do dzwonienia.
No,
A, myślę, że o komórkę.
no wiesz...
Są w sumie trzy rodzaje komórek, jakby na to nie patrzeć.
Telefon?
Komórka na dworzu, komórka, która się dzieli
Na dworzu?
E, jak, jaka komórka na dworzu?
i, na, i, i taka komórka...
<laughs> Aha, to już wiem,
No na dworze masz takie, taki domek z
A, a to
dobra.
drzewem, to jest komórka.
nie, to u nas...
Dlatego mówię, że Hanys, a nie Ślązoki. Się mówi Hanys.
Idzie Hanys czy, czy, czy Gorol?
Hanys.
Hanys czy Ślązak?
Joz Jorzek jest ze, ze Sosnowca.
<laughs>
Iwan jest Zagłębia.
Zgin.
A, a wizę masz?
<laughs> To było dobre.
<laughs>
Talib, jadę cię ratować, proszę cię.
Nie wiem, ja jakiś domek znalazłem.
Jedziesz do tego.
Ja znalazłem domek.
No właśnie, ja tam muszę...
Jedziesz do Sosnowca.
Ja tam muszę dojechać właśnie.
No.
Ale nie, to nie ten domek. To inny domek.
Da się już odblokować? Chyba się już nie da, nie? Jeszcze nie da, nie?
Nie co za domek, ale jakiś taki drewniany, fajny. O, odblokuję teren.
Ja właśnie...
<coughs> A ja próbuję tam dojechać.
Ale w ogóle czemu odblokowanie terenu to jest takie czarne tornado?
<laughs> Nie wiem, zawsze mnie to zastanawiało. Najwyraźniej twórcy coś palili.
Wir, wir od herbaty.
Tak, wirus chyba. Ty, a nie ma tamtego? Pampersa? Monia, jak, twój, jak twoja Małopolska na dworze? Yy, na polu?
Się obraziła. Wyszła na pole ziemniaki kopać.
Obraziła się. <laughs> Zgasł mi silnik.
I dobra.
Weź, wziąłbyś mi pomógł, bo utknąłem.
Nie wiem, gdzie jesteś, ale ja, ja jadę do wiru od herbaty.
A! Fuck!
<laughs> Może mnie wciągnie.
Nie, mamo! Padłem. Zginąłem. Koniec odcinka. Dziękuję, do widzenia.
Ej, ja tu się z paliwem jechałem.
Proszę się, proszę się wszyscy pożegnać. Monika się cześć do
Trzymajcie się.
Ale
Lepszego pomoże.
następnego odcinka w Spintires z Talibem, Moniką Szczurek.
dojechałem do celu.
Ja ci skręcę kark własnoręcznie.
Tylko że bez niczego.
Tak, z paliwem.
<laughs>
Talib, pozdrów moich widzów.
Nie.
Pozdrawiam widzów Iwana.
Hejzer?
Co?
Pozdrów moich widzów.
Pozdrawiam widzów Iwana, czyli siebie też.
No, wiedziałem, że to powiesz. Monika, pozdrów swoich widzów, moich widzów.
Twój pojazd nie przewozi żadnego ładunku, foch.
I, i ona pozdrawia z Focha.
Monika. Monia.
Nowy styl pozdrowienia.
Monia.
Ej, dodaj napisy, że
Bo nie wrzucę linku do twojego kanału w opisie.
Chamska reklama!
Monciu. Monciu.
S R T i tak niczego nie nagrywasz.
O właśnie, wiem, co miałem powiedzieć.
Kończę, kończę, bo Monika się zdenerwowała.
Właśnie,
Na razie, trzymajcie się, cześć.